To jest podcast annawojtczak.pl, seria Do posłuchania, czyli wpisy blogowe czytane przez autorkę. Wiem, jak trudno jest czasem znaleźć czas na przeczytanie treści, które nas interesują. To z myślą o Tobie przygotowuję podcasty i nagrania audio wpisów blogowych w serii Do posłuchania, które możesz posłuchać na spacerze z psem, w czasie ćwiczeń czy jazdy samochodem. Dzięki nim rozwiniesz swoją wiedzę i umiejętności w zakresie budowania pozytywnych relacji z własnym dzieckiem, partnerem czy znajomymi. Zapraszam. Jak przygotować dziecko do pójścia do szkoły? Wielu rodziców czuje dyskomfort w momencie, gdy ich dziecko idzie do szkoły. Z jednej strony się cieszymy, że nareszcie rodzina po wakacjach zacznie funkcjonować w odpowiednim rytmie. Nie trzeba organizować dziecku pobytu w domu, koloniach, obozach. Mogą spokojnie wracać do pracy, bo wiedzą, że dziecko jest pod opieką i ma zorganizowany czas. Tutaj rzeczywiście czujemy spokój. Niestety jest także druga strona medalu. Nasze lęki. Martwimy się, czy podoła nauce, czy znajdzie w szkole przyjaciół, czy będzie się w niej czuło bezpiecznie i dobrze. Często przenosimy nasze lęki, jakie doświadczyliśmy sami w szkole, na nasze dziecko, przez co mamy tendencję do reagowania z większym impetem, niż sytuacja od tego wymaga. Czasem wręcz nie pozwalamy, by to nasze dziecko samo nauczyło się rozwiązywać swój problem, gdyż go wyręczamy w tym z powodu naszej nadgorliwości. Szkoła nie jest polem bitwy, wręcz przeciwnie, to miejsce, w którym nasze dziecko uczy się interakcji z innymi ludźmi. Uczy się reagować asertywnie na zaczepki i manipulacje. Buduje swoją pewność siebie i rozwija umiejętność rozwiązywania konfliktów. Tu jest taka mała gwiazdka, ale tylko wtedy, gdy otrzyma od nas wsparcie, zrozumienie i mądre przewodnictwo. Dlatego bez względu na wiek i klasę dobrze jest przygotować i siebie, i dziecko do pójścia do szkoły. A oto kilka wskazówek, które mogą pomóc każdemu rodzicowi w przygotowaniu siebie i dziecka do pójścia do szkoły. Wskazówka pierwsza. Dodaj mu skrzydeł.
Wiedz o jednym. Dziecko przychodzi na świat i jest w pełni kompetentne. Jest jednostką kompletną. Jedynie czego potrzebuje, to rozwijać swoje umiejętności pod pełnym wiary spojrzeniem rodziców. Zabraniając mu doświadczać, uczysz go braku wiary we własną sprawczość. Wyręczając je, uczysz, że nie da sobie samo z tym rady. Proszę, dla dobra swojego dziecka, wypuść go spod skrzydeł i pozwól mu latać. Z początku będzie to robił nieporadnie, ale z biegiem dni zobaczysz, że świetnie sobie da radę. Od najmłodszych lat dawaj otuchy i wsparcia, że sobie poradzi. Pamiętaj, nie strzelając z łuku, nigdy nie trafisz. Nie musisz ukrywać przed tym swoich lęków. Zadbaj o wspierający komunikat. Przykład. Mamo, już nie chcę, żebyś zawoziła mnie do szkoły. Chcę jechać z Alą autobusem. Rozumiem, że chcesz z Alą jechać autobusem do szkoły. Jestem z ciebie dumna, chociaż się trochę martwię, bo dotychczas jeździłeś ze mną. Skoro o to prosisz, to znaczy, że jesteś gotowy. Mam tylko jedną prośbę. Jaką? Chciałabym, byś mi dał znać, że dojechałeś do szkoły. To pozwoli mi przestać się niepokoić. Dobrze. Uwaga, może się zdarzyć, że syn albo córka nie da nam znać, że dojechali. Nie denerwujcie się, tylko przypomnijcie się SMS-em. Krótko. Na przykład, kochanie, dojechałaś? Dziewczyna zapewne była także tym faktem podekscytowana i najnormalniej zapomniała, a wysyłając pełną pretensji wiadomość, tylko odbierzecie jej poczucie sukcesu. Jestem zwolenniczką celebrowania małych sukcesów z moimi córkami. Kupno gorącej czekolady i spacer po parku, albo kwiatek i miła karteczka. Małe celebracje. Wskazówka druga. Razem, nie osobno. A więc czas na organizację pokoju. Jego pokoju. A co za tym idzie, pozwól dziecku na zaplanowanie i rozrysowanie, jak go chce urządzić. Małe zmiany robią czasem wielki efekt. Przez przypadek nie przygotowuj mu niespodzianki pod jego nieobecność, malując, kupując nowe meble i sprzęty. Zabierzesz dziecku poczucie sprawczości. Jeśli będzie mogło być w procesie tworzenia pokoju, chętniej będzie w nim przebywał. Chyba sam bądź sama nie bylibyście zadowoleni, gdyby wasz gabinet ktoś wam urządził. Podobnie jest z plecakiem do szkoły, przyborami i okładkami na podręcznik. Twoje dziecko może mieć odmienny gust. Z doświadczenia wiem, że przybory kupowane przez rodziców bez konsultacji z dzieckiem giną szybciej i nie znajdują znalazcy, bo ten najnormalniej nie pamięta swoich rzeczy, bo ich samo nie wybierało.
Wskazówka trzecia. Słuchaj więcej, mniej mów. Każde rozpoczęcie roku i pójście dziecka do szkoły może nieść pewien niepokój. Przyglądaj się swojemu dziecku i zagaduj o jego emocje związane ze szkołą. Jakie emocje pojawiają się w tobie na myśl o kolejnej klasie? Gdybyś miała magiczną różdżkę, co byś zmieniła w szkole? Na jakiego nauczyciela się cieszysz? Szukaj pytań otwartych. Daj czas na odpowiedź. I naprawdę chciej słuchać. Nie zaczynaj dyskusji, gdy jesteście zajęci. Nie ma nic gorszego niż rozpoczęcie rozmowy i przerwanie jej w połowie. Dziecko potrzebuje czasu na rozkręcenie się w rozmowie. Poza tym słuchaj uważnie, bo nasze dzieci pod płaszczykiem rzuconego stwierdzenia tak naprawdę skrywają potrzebę głębszego rozwinięcia tematu. Wskazówka czwarta. Rady są dla radzącego. I w odniesieniu do powyższego tematu nigdy nie dawaj rad swojemu dziecku, jeżeli o to nie poprosi, bo jeżeli z niej skorzysta, a nie przyniesie ona efektu, to ty jesteś za nią odpowiedzialny. Zapytaj się, jak myślisz, jak można byłoby to rozwiązać? Jak zareagowałby twój najlepszy przyjaciel? Gdybyś miał supermoc, to co byś zrobił? Każdy ma odpowiedź w sobie. Trzeba się tylko do niej dokopać. Jeżeli jednak twoje dziecko poprosi cię o radę, możesz się odnieść do własnych doświadczeń lub przypuszczeń. Nie wiem, jak teraz robią to nastolatki, ale gdyby to mnie się przytrafiło, chyba bym do niej napisała, prosząc o rozmowę, bo dyskutując z nią na Discordzie, może wyjść z tego niezłe nieporozumienie. Najlepiej rozmawia się na żywo. Może lepiej do niej zadzwonić, bo słowo pisane nie niesie emocji, a i Ala może inaczej rozczytać twoją wypowiedź. Tym bardziej, że jest zła na ciebie. Wskazówka piąta. Przepracuj własne lęki. Nie znam dorosłego, który na jakimś etapie edukacji nie miał nieprzyjemnych przeżyć. Jednak by nie przenieść swoich lęków na dziecko, polecam przegadać to ze swoją przyjaciółką lub inną bliską osobą. A w sytuacjach, gdy twoje dziecko zgłasza problem, reaguj. Nie zostawiaj go z tym samego. Weź najpierw głęboki oddech i porozmawiajcie o tym, co się wydarzyło. Następnie nie rób nic przez 2 godziny. Po tym czasie wróć do rozmowy z dzieckiem z pytaniem, czy ma jakiś pomysł na rozwiązanie. Gdy sytuacja cię niepokoi, zawsze możesz napisać e-mail do wychowawcy z prośbą, nie pretensją, o pomoc w sprawdzeniu danej sytuacji, bo cię niepokoi.
Poproś także o informację zwrotną. Dlaczego? Po pierwsze, dziecko zapewne zauważyło część zdarzenia, które wywarło na nim wrażenie. Prośba o sprawdzenie pozwoli zobaczyć sytuację z drugiej, a nawet trzeciej perspektywy. Dopiero wtedy można zareagować, szczególnie gdy odpowiedź wychowawcy faktycznie potwierdziła zdarzenie referowane przez twoje dziecko. Wówczas dobrze jest umówić się z wychowawcą i poszukać wspólnego rozwiązania. Bardzo zachęcam do rozmowy z wychowawcą jako osobą pierwszego kontaktu, bo on, będąc na terenie szkoły, po prostu może więcej. Na zakończenie uwierz, że twoje dziecko naprawdę jest w stanie poradzić sobie z każdą trudną sytuacją w szkole, wiedząc, że ma w nas oparcie i mądre przewodnictwo. Warto poświęcić czas i przygotować dziecko do pójścia do szkoły. I nie tylko dotyczy to dzieci klas pierwszych. Każdy etap edukacyjny to nowe zmiany. Poczynając od nowych przedmiotów, nowych uczniów w klasie czy nowych nauczycieli. Niby ta sama szkoła, a być może zupełnie inna. Moi drodzy, jeżeli zaciekawiło Was to, co mówię, to ogromnie polecam do uzupełnienia swojej wiedzy literaturę, z której sama korzystam. Bardzo przydatna do dzisiejszego spotkania jest książka Pod presją. Dajmy dzieciom święty spokój Carla Honore. To wybijająca z ram książka wskazująca, jak my, dorośli, niszczymy naszym dzieciom dzieciństwo. Przeładowujemy je nadmiarem zajęć dodatkowych, by byli jeszcze lepsi od nas, mieli więcej niż my, bo przecież dla nich to wszystko robimy. Autor pokazuje, jakie błędy popełniamy w domu i w szkole, odwołując się do badań i własnych doświadczeń. Zachęcam do jej kupna przez mój link afiliacyjny. Dzięki temu zachęcacie mnie do stałego poszerzenia mojej biblioteki o ciekawe księgozbiory, z których chętnie się z Wami podzielę. Moi drodzy, to już koniec naszego dzisiejszego spotkania. Treść artykułu blogowego znajdziecie na mojej stronie annawojtczak.pl. Link umieszczam w notatkach do tego podcastu. Zapraszam Cię również na mój kanał YouTube oraz do kolejnego podcastu z serii Do posłuchania. Jeśli chcesz podzielić się przemyśleniami na temat tego podcastu, wykorzystaj do tego specjalny adres e-mail podcast@annawojtczak.pl. Zapraszam, komentuj, obserwuj i subskrybuj, by nie ominęło Cię żadne nagranie. Znaleźć mnie możesz na YouTube, Apple Podcast, Spotify oraz Google Podcast. A jeśli znajdziesz w sobie przestrzeń, pozostaw ocenę w serwisie Spotify czy Apple.
Pozdrawiam serdecznie. Anna Wojtczak.